Oh my God! Wow!
Siema. Serdecznie Wam dziękuję za to, co wydarzyło się pod filmem o Ubisoftie, który kocha Japonię. Jestem zszokowany. W tym momencie jest prawie tysiąc trzysta wyświetleń, prawie pięćdziesiąt godzin czasu oglądania i zostawiliście mi dwadzieścia cztery suby. Wow, no tego to ja się w ogóle nie spodziewałem. Ale no, przejdźmy do dzisiejszego tematu, bo Wam coś obiecałem w poprzednim filmie. Także dzisiaj zajmę się przypadkiem, który pobudził troszkę moją wyobraźnię, ponieważ chodzi tu o polskiego twórcę, czyli o nasze rodzime podwórko i o piękne strzały, które musiał przyjąć od zwolenników ideologii woke. Chodzi tutaj dokładnie o Artura Śmiarowskiego, który jest deweloperem, samotnym wilkiem, można powiedzieć, w tym stadzie baranów, który tworzy grę Soulash dwa. No, wszystko ma ręce i nogi, prawda? Jest osoba, która tworzy sobie grę, założyła sobie pewne, pewne cele, jakie chce w niej osiągnąć, założyła sobie jakieś mechaniki, wymyśliła tą grę sobie tak, no to twórca tworzy. Twórca tworzy, ale oczywiście nastąpiła taka sytuacja, że dostał on pytanie. Dostał pytanie o to, czy planuje wprowadzić do swojej gry związki homoseksualne. Wytłumaczył, że chodziło o to, aby dzieci dziedziczyły wszystko po swoich rodzicach, tak? No to jest tutaj najważniejsze w tej sytuacji. Wytłumaczył też, że nawet wprowadzenie samych związków homoseksualnych byłoby trudne, ponieważ zaburzyłoby to jakby jego główną mechanikę, jedną z głównych mechanik, które miał w grze, a dwa, musiałby spędzić masę, masę czasu nad zmianą kodu. Jak wiecie, wspominałem to wcześniej, on pracuje nad tą grą sam i spędził nad nią, z tego co możemy na Twitterze wyczytać, już kilka tysięcy godzin nad pracą nad nią, no także troszkę czasu to zajmuje. No i tak sobie tworzy dalej. Ale oczywiście po tej wypowiedzi nagle internet zawrzał. Nagle zawrzał. No i niestety oberwało mu się. Społeczność L G B T go zaatakowała. Powiem wam, że jest to trochę żenujące, bo oczywiście wystąpił fatalny review bombing. Zaczęło się od tego, żeby po prostu tej gry nie wspierać. Tak, takie głosy się, bardzo głośne były krzyki w internecie. No i X, serwis X oraz Blue Sky troszkę zapłonęły. Został tam wzwyzywany oczywiście od najgorszych, aż do takich radosnych stwierdzeń doszło, jak że twórca jest na przykład związany z faszystami, tak? Także no ogólnie dramat. Dramat, no ludzie są po prostu niesamowici.
To jest dramat, kurwa.
Ale na szczęście nasz pan Artur Śmiarowski podjął rękawice, nie dał napluć sobie w twarz i powiedział, że w tym momencie, jeżeli te osoby już się wyszalały w mediach społecznościowych, czy też odda-, dodając negatywne recenzje, on się z tego cieszy, on po prostu pokazał swoje zęby i ma to tak naprawdę gdzieś, bo kto chciał, to już odszedł, a teraz może zająć się produkcją tej gry dla ludzi, którzy są nią zainteresowani i czekają z wypiekami na twarzy, aby móc w nią zagrać i go wspierają.
W zeszłym roku dodał wpis na Twittera, który tak naprawdę zamknął, że tak powiem, gębę tym wszystkim osobom, które chciały mu wejść na łeb i zmienić jego wizję artystyczną. Napisał: moi dziadkowie przeżyli nazistów, moi rodzice przetrwali komunizm, ja sam musiałem znosić prześladowania religijne od dziesiątego roku życia, a teraz jakieś rozpuszczone bachory myślą, że zegnę kolano przed ich tęczową flagą, albo że oni napiszą jakieś słowa. Mam już flagę, z której jestem dumny.
Nice.
Oczywiście to zegnę kolano, czy po prostu, że uklęknie przed nimi, tak? Tylko na tłumaczenie jakie jest, takie jest. Ja jestem naprawdę bardzo podbudowany taką postawą pana Artura. Bardzo dobrze pokazuje to, w jaki sposób powinni inni deweloperzy, inni twórcy gier, czy też nawet filmów, czy seriali, powinni postawić się twardo przeciwko tej mniejszości, która tylko drze ryja, nie wiadomo tak naprawdę po co, bo to jest zadanie twórcy. To twórca sobie bierze jakąś pewną wizję i to on ma pomysł na to, jak jego dzieło będzie wyglądać. A narzucanie mu czegoś takiego, że to nie, tamto nie, dodaj to, tamto usuń, no przecież to trąci kurwa cenzurą po prostu, tak? A co, jeżeli komuś nie pasuje, to na przykład, że pójdę sobie do Biedronki i będę miał tam pomidory malinowe, a ja bym chciał kupić pomidory kiściowe, to muszę iść do pani kasjerki i powiedzieć: ej, dlaczego zamówiliście pomidory malinowe? Ja chcę pomidory kiściowe, mi się to nie podoba i mam bojkotować, no to, to jest absurd jakiś. Nie ma, to nie ma, idę do innego sklepu. Jak wam nie pasuje, to nie musicie w to grać, nie musicie tego kupować, prawda? No chyba o to chodzi. Pamiętajcie, że głosujemy portfelami, tak jak my głosujemy portfelami za tym, żeby całe te Sweet Baby Inc. i te wszystkie D I się nie sprzedawały, bo po prostu mamy to w dupie. Tak samo osoby, które nie zgadzają się z tym, co pan Artur sobą reprezentuje, też mogą tego nie kupić, prawda? A nie drzeć ryja wszędzie, gdzie się da, że im wszystko nie pasuje, wszystko jest źle. Ludzie, wyjdźcie spod tego kamienia, nie wpieprzajcie się we wszystko dookoła, bo naprawdę nie warto.
How dare you?
Dużo lepiej żyć sobie w spokoju, ale dajcie twórcom być twórcami. On nie łamie prawa, on robi wszystko tak, że jest jak najbardziej zgodny z prawem, a że wam się nie podoba to, że twórca ma pomysł na własny produkt, na własną grę, no to ludzie, no dajcie spokój, to będziecie mu narzucać, co on ma zrobić. No to jest naprawdę szczyt szczytów nad szczytami. Żenada, żenada, żenada. A panu Arturowi kudosy wysyłam. Bardzo dobra postawa. Popieram. Nie dał pan się tutaj zastraszyć. Trzymam kciuki za jak najlepszy, najlepszą sprzedaż gry Soulash dwa. Ja trochę jestem wzburzony tym wszystkim, bo strasznie mnie wkurza ten temat. Ludzie po prostu, te wszystkie snowflake'i żyją w, naprawdę w takiej ogromnej bańce, gdzie tylko ich zdanie jest najważniejsze,
Że właśnie moja racja jest racja najmojsza!
gdzie tylko oni mają rację, gdzie tylko oni mogą narzucić wszystko i wszystkim dookoła, a spróbuj zrobić coś, co im się nie podoba no to po prostu wtedy jesteś, no te wszystkie piękne na iści, ista, tak, i tam inne takie piękne słowa. No dramat, żenada, wstyd, metr mułu, dramat. Także jeszcze raz dla pana Artura kudosy, kupujcie jego grę, jeżeli jesteście zainteresowani, polecam się zapoznać z tą grą. No i wspierać, wspierać chociażby w mediach społecznościowych. Napiszcie może jakiś miły komentarz, a najlepiej to kupcie grę, jeżeli was zainteresowała i pamiętajcie, że wszyscy głosują portfelami, tak? A review bombing to jest jakaś żenada, no ale to już mniejsza o większość. Trzymam kciuki za dalszy rozwój, trzymam kciuki za zdrowie psychiczne pana Artura, bo po tych wszystkich strzałach, które dostał, naprawdę można się trochę podłamać, ale widzę, że chłop jest twardy. Jeszcze raz trzymam kciuki, ja wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Słyszymy się już jutro, a jutro będzie materiał zupełnie o czym innym, mam nadzieję, także trzymajcie kciuki, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarze są oczywiście wasze. Dziękuję wam jeszcze raz za to, że tu przybyliście i życzę wam udanego czwartku. Dzięki, do usłyszenia.